Witam serdecznie. Przesadziłem z trochę tym tytułem bodajże.
Dzień dobry.
No, dzień dobry. A dla tych, co nie wiedzą, co ja kombinuję, to robię, że tak powiem, mieszkanko zastępcze na czas modernizacji starego domu. Tu mamy dziurkę wykutą, chociaż jeszcze nie do końca. Tu akurat w ścianie zewnętrznej, gdzie polska ręka nie dotykała tego, nie ma żadnego problemu z wyciąganiem cegieł. Można to robić gołymi rękami. Tu zestawiłem dwa ceowniczki wypełnione cementem, będą trzymać jak diabli.
Ej.
Gorzej sprawa się ma
No nie trzymaj mnie, ja tutaj stoję.
z drzwiami, bo muszę otwór powiększyć. Tu zostaje już mało.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dobry, dobry.
Jest.
Tu zostaje już mało. A jest tak mało, a tu jest belka. Ale chyba też takie tam dwa ceowniczki powinny wytrzymać. Ech. I co z tego wyjdzie? Nie wiem, czy tutaj jakiegoś nie wzmocnię tego słupa. Jakoś tak z jakimś zbrojeniem. Ty nie masz co robić?
No nie mam. Przecież ty nagrywasz! Nie mów o mnie.
<laughs> Nie mów o tobie. No i tak sprawa wygląda. Tu będzie okno, drzwi. Tu mają być drzwi. Tam będą kolejne drzwi. I tam jeszcze jedno okno.
A tatuś?
Jestem na takim etapie, jak widać.
Tatuś?
Niestety wolnym. Niestety. Chyba wykuję to do końca, wzmocnię trochę i zaczynam kombinować z oknem, z drzwiami.
Tatuś?
Oby się nic nie zawaliło.
Tylko zobaczysz sobie na telefonie będzie mi
Ta. Tu muszę zejść do tego poziomu, bo niestety niższych okien nie było. Na tyle wąskich. Tu już ktoś ze zaprawę na fugę robił.
Ojej, idę siku.
O. Profesjonalny demontaż cegieł. Przydadzą się. O. Tak się rozbiera niemieckie mury. Zabiera się ze sobą, stawia się dalej, a polskie tylko na gruz. Do odzysku. A, chodź tu.
Cwaniak, wyłaź stamtąd. Bo jak się coś zawali.
To ja nic nie walczę.
Wynocha. Na zewnątrz.
To tam trzy, pięć, osiem, trzy, pięć, trzynaście, osiem, trzynaście, osiem.
Tomuś, proszę wyjść. Wyjdź, wyjdź, bo tu jest
I to
rozbiórka.
Zbiórka. Ja idę na zbiórkę, ja muszę coś zrobić.
Tak?
Tak, tylko że wejść.
W piasku idź powiedz.
Jasne. Tatuś, co ty? Można to wejść.
E, tu nie ma miejsca na dwóch.
Jest miejsce na dwóch.
Nie ma.
Dlaczego tu jest?
Nawet stroju nie masz odpowiedniego. W spodenkach i w laczkach. Te majteczkach, tak? Przepraszam.
A ty czemu?
Odejdź, bo będę pukał.
Co?
Uciekaj. To ja idę do domu, a ty rób. Pasi? Kiedy skończysz?
Za chwilę, jak to wszystko poskończy.
Odejdź, odejdź, odejdź. Poczekaj, odejdź, bo będzie kuszyć się na oczka. Uciekaj.
Oj. O.
Nie w laczkach. Nie masz butów?
Nie no, a chciałem sobie posprzątać. Tam mogę wejść?
Nie. Bo demolkę robię.
A jak? A ja muszę posprzątać. Ej! No po co ja to wziąłem? Ja chcę posprzątać.
Poczekaj, bo tu zaraz się pół ściany rozwali na raz. Okay. No i tak to sprytnie idzie. Się rozpędziłem, poszłem o jeden rządek cegieł za daleko. Patrzcie, jaki ogryzek został, a na tym się trzyma strop. Prawidłowo powinienem tu zrobić słupek żelbetonowy. No ale ja tyle lat stało, to może wytrzyma jeszcze trochę. Coś się pokombinuje. Może jakieś wzmocnienie. Nie wiem. Nie chce mi się nic tutaj robić więcej. Dobra. Stanowisko pracy oczywiście perfekto. Poziomicami nie wiem po co ja te cegły, każda inna. Przemoczone.
I lecimy. Nauka murowania. O, za rzadka zaprawa. Ale cegły wypiją wodę. Więc myślę, że tragedii nie będzie. A sypiemy od razu na szeroko. Niech se wypływa. Mhm. Cegiełki przemoczone. To będziemy poziomy patrzeć. Pogięło mnie. No dobra, ale przydałoby się to jakoś rozplanować. Murarz, tynkarz, akrobata. Tak rzadka, że aż... Chyba jednak przesadziłem trochę z tą zaprawą. Jasne. To budynek gospodarczy. I cegła. Mm. Ta, ta, ta. A może zrobimy tak? Nie, nie trzyma się. A tam. Ej, ja, ja. Pociągające lata, mam alergię. Dobra, mniej. Prawie się mieści w oczku, idę w dół. A cię dupa w górę, nie w dół. Przepraszam. Dajcie mi coś konkretniejszego. Dobra. Trzy razy drzwi.
Z dwóch stron i tak tu pójdzie tynk. Chyba będzie lepiej niż było. Pamiętajcie, jak coś jest to wszystkiego, czyli jest to niczego. <laughs> Bo zaprawa mi spada. Dobra, cegłówki mi się skończyły. Pani ładna? Ładna. Kąpiel. Jednak przesadziłem z tą ilością chyba. Zaraz się okaże, że za wysoko zrobiłem. No ale ty mi się tu nie podobasz. Chodź tu. E, nie trzyma się. Zaraz się będzie trzymać. A może jebać to. Zarzuca się. Dwie razy drzwi. A to ja to przegiąłem. Wejdzie mi tu jeszcze jedna. Szukam wąskie cegły. O kuźwa, jak stąd. Łobusy. Panie, jak stąd. A może nie stąd? Co jest? Te, te, coś tu nie wchodzi. Coś tu nie wchodzi.
Aha, tam jest wężenie, pany. Dobra, będzie trzeba coś albo dociąć, albo poszukać. Dobra, wnękę na okno mamy profesjonalnie przyszykowane. Dobra, nie śmiać się. Czas na drzwi. I tu będzie większy kłopot. Tamtego gwoździa złapałem, jak mnie pierdzielnęło, jest przybicie gdzieś na tym przewodzie. Czy tam kablu, czy jak tam się zwie. Więc napięcie mnie sięgło. Ale to nic. Walczymy następne z tematem. Tylko będę musiał chyba tu coś podeprzeć. Na wszelki, wszelki. Żeby przypadkiem coś mi się tu nie wydarzyło. Choć nie powinno. Bo strop trzyma, że to się nie przesunie na bok. A ja będę kuł gdzieś chyba tu. Był plan, że wejdę na regle, tylko że to będzie już trochę za wysoko. Nie wiem. Zobaczymy.